Scena wspomnień. Z radiowej twórczości Zbigniewa Jerzyny. Fromborska Baszta.
Frombork w latach 1533-1543. Rzecz dzieje się w ostatnim okresie życia Mikołaja Kopernika.
Mikołaju! Mikołaju!
Idę do dostrzegalni, Anno. Sprawdzę instrumenty. Ani się spostrzegłem, jak przyszła starość. Jestem starym, schorowanym człowiekiem. Żyję tu, w zamglonym, zimnym klimacie, w zakątku świata. Samotny na ziemi i samotny wobec nieba. Oj, nie narzekać, tylko nie narzekać. Wystarczy choćby nikły rozbłysk słońca i cały napełniam się otuchą i nadzieją. Najgorsze są chwile bezczynności. Wtedy przychodzą myśli, obrazy, okropna śmierć brata Jędrzeja. Z rozpadającą się od trądu twarzą umierał, odcięty od świata. Umierał z nienawiścią do swojego ciała. Biedny Jędrzej. I wuj Łukasz. Dumny biskup Watzenrode jak potężne drzewo obalone przez wiatr. To wszystko muszę zrozumieć i unieść. No, już. Okno.
Oto w dole osada. Ludzie, którzy śpią w tych domach, spracowani rybacy, ich żony i dzieci. Kto teraz nad nimi czuwa? Co będzie jutro? Przed 10 laty z tego miejsca widziałem pożar grodu. Słyszałem zawodzenie kobiet i krzyk przerażonych dzieci. Pośród ognia i zgliszcz widziałem rycerzy zakonnych uwijających się z obnażonymi mieczami. Co będzie jutro? Uśpione miasto. Pamiętam Rzym roku 1500, roku jubileuszu chrześcijaństwa. W nocy wylał Tyber. Ludzie zostali wyrwani ze snu. Woda wlewała się przez okna i drzwi z wielkim hukiem i trzaskiem. A potem przyszło morowe powietrze. Zaraza. Gdy patrzę na czystą harmonię nieba, nie mogę tego pojąć. Czuję jakiś wewnętrzny wstręt do tego huku i trzasku. Spokoju. Spokoju.
Jestem córką znanego złotnika z Krakowa Schillinga. Chyba jestem potrzebna Mikołajowi. Pamiętam, Mikołaju, jak dziś ten dzień w Krakowie, kiedy przyszedłeś do nas z Waposkim. Gdy wszedłeś, coś dziwnego zaczęło się ze mną dziać. Nie umiem tego nazwać. Dotknęły mnie twoje oczy. Gdy nalewałeś mi już przy stole wino do kielicha, powiedziałam ci, że interesuję się filozofią i astronomią. Odpowiedziałeś zasępiony. Była kiedyś słynna astronomka Hypatia, córka matematyka Teona. Została ukamienowana przez motłoch na placu Aleksandrii. Niepokoję się o ciebie, Mikołaju. W teatrze szkolnym w Elblągu Gnafens wystawia sztukę Głupi mędrzec. Jest to sztuka o tobie. Obnoszą po mieście twoją kukłę. Także szerzyciel nowej wiary Marcin Luter nazywa cię głupcem i szaleńcem.
Mówią też o tobie gwiazdomaniak.
Podczas studiów w Bolonii miałem wielkiego przyjaciela, dottore Domenico Maria Novara. Mieszkał w kaplicy świętego Józefa. Wynajmowałem kwaterę niedaleko tej kaplicy. Nieraz w nocy widziałem, jak z lampą wchodził na szczyt wieży. Był to widok bardzo dziwny, jakiś tajemniczy. Dottore Novara rozumiał mój niepokój i moje poszukiwania. 6 marca 1497 roku oglądaliśmy zakrycie gwiazdy Aldebarana przez księżyc. Według teorii Ptolemeusza oddalenie księżyca od Ziemi w czasie kwadr miało być dwukrotnie mniejsze niż podczas pełni i nowiu. Odległość okazała się taka sama. Ptolemeusz się mylił.
Podczas studiów w Krakowie Mikołaj zamieszkał u Wapowskiego na poddaszu. Miał wspaniały widok na niebo. Chodził na wykłady Wojciecha z Brudzewa. Wtedy to po raz pierwszy dowiedział się ciekawych rzeczy o osiągnięciach polskich astronomów Marcina Króla z Przemyśla i Marcina z Olkusza. Interesował się także badaniami starożytnych. To w Krakowie jeszcze otworzył książkę Cycerona i przeczytał. Scipio Emilianus, odurzony winem, dźwignięty przez duchy przodków ponad księżyc, usłyszał prawie w środku świata jest słońce, słońce.
Już późno.
Ciągle myślę o tych śpiących na dole. Jakie mają sny? Biedni, wspaniali ludzie. Zajmuję się niebem, ale staram się, by ich nie oszukiwano w młynie, by nie okradał ich piekarz, by bat sołtysa nie znaczył im skóry. To jest moim najświętszym obowiązkiem. Ich sieci suszą się na brzegu zatoki. Są tacy sami jak ja. Ale co czują, gdy patrzą na kojące poruszenia morza? Czy tak jak ja pragną w jego porywającym żywiole oczyścić się z brudu tego świata? Czy odpływając hen daleko od brzegu, czują swoją spotęgowaną samotność? A bezmiar nieba napełnia ich wtedy grozą czy pociechą? Czy tęsknią do ziemi, która jest ich matką, która znaczy ich bólem i nadzieją, która daje im owoce i pożółkłymi liśćmi zasypuje ich mogiły? Biedni, wspaniali ludzie. Co dnia spotyka ich niesprawiedliwość. Co dnia są poniżeni przez możnych i pysznych, przez głupców i gwałcicieli. Czy dzieło moje, czy moje odkrycie praw rządzących niebem poruszy kiedyś ich beznadziejny żywot? Boję się. Ale jednocześnie czuję w sobie jakąś ogromną, wszechogarniającą pewność, bo wierzę, że Bóg nie jest tym, który rządzi, sądzi i karze. Jest harmonią, ładem. Jest, jak pisali starożytni, wielkim mechanikiem. To są moje narzędzia, a oto niebo. Sam sobie się dziwię, jak potrafiłem zdobyć się na taką śmiałość. Ptolemeusz. Ptolemeusz nie lubił obserwacji. Wszystko starał się wysnuć z umysłu. Jaki to wielki dar, że posiadam oczy. Moje oczy mówią mi, że wszechświat, który oglądam, nie jest tylko tworem mego umysłu, ale istnieje prawdziwie, istnieje naprawdę. Nie zgadzam się ze sposobem myślenia Ptolemeusza. W imię wyobrażeń nieokreślonych nie mogę odrzucić tego całego ogromnego bogactwa treści, które ofiaruje mi świat i życie. Przeczyłoby to całej mojej istocie. Jakie są rozmiary mojego buntu? Czy tylko wobec ślepego i błądzącego świata? Czy wobec Boga, który może chciał, aby wszystko zostało tak, jak jest dotąd? Nie, nie. Nie, to niemożliwe. Poznając wszechświat, można wierzyć w jego doskonałość i dobroć.
Gdy zamknę oczy, widzę te wielkie perspektywy, które dla ludzkości otwiera twoje dzieło. Odkryłeś przed ludźmi niebo. Może tam istnieją jakieś inne światy, gdzie żyją ludzie doskonalsi od nas. Kobiety nie rodzą w bólach, gdzie nie ma nienawiści i samotności. Światy, w których zwycięża rozum i sprawiedliwość, gdzie nie ma przemocy, gwałtu i daremnie spływającej krwi, gdzie panuje szacunek i dobroć. Tak jak ty w słońce, tak ja wierzę w niezwykłość twojego odkrycia. Tu, na naszej ziemi, dzięki twojemu odkryciu żeglarze odważniej ruszą na podbój świata. Zostanie opracowany nowy kalendarz, dzięki któremu, jak kiedyś mówiłeś, społeczeństwo utrzyma się w żywej czujności. Swoimi pracowitymi rękami zgarnąłeś pleśń z oczu ludzi. Przyniosłeś im światło. Wskazałeś na bijące życiodajnym źródłem słońce. Mikołaju, gdybym mogła ich wszystkich przekonać. Mikołaju, list do ciebie od kardynała kapuańskiego Schonberga.
Przekonałem się bowiem, że nie tylko wynalazki dawnych astronomów znasz wybornie, ale nadto żeś nową teorię układu świata stworzył. W niej nauczasz, że Ziemia bieg odbywa, że słońce w przestrzeni świata miejsce środkowe zajmuje, że ósme niebo wiecznie jest niezruszone i stałe, że księżyc z ziemią i żywiołami objętymi jego sferą między Marsem i Wenerą położony w corocznym biegu naokoło słońca krąży. Nadto całą tę teorię astronomii swoimi dowodami objaśniłeś i biegi ciał niebieskich obliczone w tablice ułożyłeś z największym wszystkich podziwem i uwielbieniem.
To piękne. Zwyciężyłeś, Mikołaju.
Coraz cięższe są moje nogi. Ile lat mi jeszcze zostało? Może miesięcy? Dni? Godzin? Coraz ciężej. No, nareszcie. Duszno tu. Ach, nie widzę już tak dobrze jak dawniej. Niebo. Dzieło skończone. Czy patrzeć na nie jeszcze? Została mi już tylko ziemia. Domki rybaków. Tam też palą się światła. Ludzie. Co dla nich zrobiłem w moim życiu? Leczyłem ich ciała psujące się, rany, opuchlizny, wrzody. Nie brzydziłem się widokiem skóry pokrytej liszajami. Nie odstraszał mnie wilgotny dotyk ani zaraźliwy oddech. Nie zawsze mogłem rozpoznać chorobę czy znaleźć odpowiednie lekarstwo. W Padwie bywałem na sekcji zwłoku słynnego Cerbiego, ale medycyna jest jeszcze tak nikłą i skąpą. Napisałem wtedy na marginesie Ogrodu Zdrowia: znaleźć lekarstwo, którym by można poruszyć oporne tworzywo choroby jak dźwignią. Czy znalazłem? Ale co jeszcze dla nich zrobiłem? Uregulowałem ceny chleba. Zasiedlałem ugorujące ziemię. Chciałem podnieść zamożność państwa. Napisałem rozprawę o wartości pieniądza. Dowodziłem, podstawą bogactwa jest ilość kruszcu, złota, srebra, które znajduje się w kraju. Przestrzegałem przed wywożeniem kruszcu za granicę. Przestrzegałem przed fałszywymi i podrobionymi monetami, które krążąc po kraju dawały pozór dobrobytu. Przemawiałem w tej sprawie na sejmiku w Grudziądzu, ale nie zostałem wysłuchany. Więc co po mnie zostanie? Jeden wodociąg we Fromborku. Ziemia. Jakież to piękne miejsce we wszechświecie.
Z mojej młodości nizina lombardzka, gorące kolory południa, ta przepiękna paleta barw, łany pszenicy, stoki winnic i gaje oliwek. Ale i tu, we Fromborku, błękitne powietrze nad zatoką, brunatny kolor drzew i ta mgiełka, ta cudowna mgiełka, która tyle krwi mi napsuła podczas obserwacji. Moje poczucie świata widzialnego nigdy nie dało mi oderwać się od ziemi. A niebo? Od dziecka jego widok wprowadzał mnie w zachwyt. Gdy patrzyłem w nieskończone głębie nieba, często stawiałem sobie pytanie, jaki jest obszar rozumu, który Bóg zakreślił człowiekowi? Czy odczuwałem kiedykolwiek trwogę, patrząc w niebo? Nie, raczej zdziwienie. Kiedy prowadziłem swoje prace, nie bałem się niczego, starałem się tylko być dokładnym.
Nazywam się Jerzy Joachim von Lauchen, ale mówią na mnie Retyk. Miałem katedrę matematyki w Wittenberdze. Od astronoma Erazma Reinholda dowiedziałem się o waszej cudownej teorii. Kocham astronomię i pragnę u mistrza zostać. Chcę się uczyć.
Retyku, muszę ci o czymś ważnym powiedzieć, przyjacielu. To jest moje najskrytsze wyznanie. Otóż, kiedy zrozumiałem śmiałość i wielkość mojego odkrycia, doznałem wstrząsu, który nie ma odpowiednika w żadnym ludzkim wzruszeniu, nawet w smutku po czyjejś bliskiej śmierci. Długo potem chorowałem i byłem nerwowo wyczerpany.
Anno, jesteś. Popraw mi poduszkę. Taki jestem słaby. Jest maj, prawda? Pewnie kwitną kasztany. Otwórz okno. Chcę czuć zapach zalewu. Zapach ryb. To powietrze sprawia mi ulgę.
Będziesz zdrowy, Mikołaju.
Nie. Już nie. Anno, podaj mi to pismo, co leży na stole. Mój wydawca Osiander co pisze? Nie widzę już liter. Anno, przeczytaj.
Zdawałoby się przeto godne pochwały, abyś o tej rzeczy nadmienił w przedmowie. W ten sposób bowiem ułagodziłbyś perypatetyków i teologów, których sprzeciwu się obawiam.
Dość! Chcą, bym napisał, że moje odkrycie to hipoteza. Nigdy! To jest prawda.
Dla doktora Mikołaja Kopernika przywiozłem księgi od magistra Retyka.
Mikołaju! Twoje dzieło wydrukowane! Boże, nie żyje.